Szanowni Państwo, to jakieś bańki, jakieś dmuchańce. Rzeczywiście, rzeczywiście wszystko tak, jak to koledzy tutaj obiecywali. A ja jestem, nie wiem, czy na zakąskę, czy na deser, to w zależności od tego, o której kto przybył na miejsce. Szanowni Państwo, Sulejów na mapie Polski to jest dla mnie zawsze jedno z najważniejszych skojarzeń. Rok tysiąc trzysta osiemnasty. W Sulejowie zjechali się panowie polscy, panowie polscy, którzy nie mieli jeszcze wtedy króla nad sobą. A doszli już dawno, doszli do wniosku, że dobrze by było mieć własnego króla, bo jak się nie ma własnego, to się ma cudzych. I tu, w Sulejowie, odbył się wielki zjazd, wielki na miarę ówczesnych możliwości. Książęta, rycerstwo, opaci, biskupi, nie było ich tak wielu jak dzisiaj, ale działali nadzwyczaj skutecznie. Arcybiskup Janisław przywiózł od papieża z Awinionu wiadomość, że owszem, można by wszcząć taką procedurę. W ówczesnym świecie siedemset lat temu chodziło po prostu o akceptację, o przyzwolenie głowy Kościoła katolickiego, przyzwolenie na taki akt koronacji. Biskup, arcybiskup miał namaścić jednego z książąt na króla Polski. No i to wymagało takiej papieskiej kontrasygnaty. Więc biskup Janisław przywiózł wstępną promesę, tu się zjechali, obgadali, no i opodatkowali się, co tu dużo mówić. O tym była ta rozmowa, tego ten zjazd dotyczy. Trzeba było wyłożyć na to pieniądze. To znaczy umówić się, że ze Stolicą Apostolską, że Świętopietrze z Polski będzie znaczące, a wówczas papież w niewoli awiniońskiej bardzo poważnie traktował tę perspektywę. No i biskup Gerward dla odmiany wyruszył stąd z Sulejowa tam do Awinionu, przywiózł, no pewnie parę miesięcy później, odpowiedź. I to była taka odpowiedź bardzo dyplomatyczna, że papież ani nie potwierdza, ani nie zaprzecza, ani nie decyduje, ani nie zabrania. I to panowie polscy przyjęli jako Zgodnie zresztą z intencją papieską, dostateczną promesę, i ta koronacja następuje dwa lata później, w tysiąc trzysta dwudziestym roku. I dlaczego ja to opowiadam? No dlatego, że się osobiście sam tutaj rozmarzam w Sulejowie, przejeżdżając tędy, czy bywając z jakiejś okazji w jakiejś kolejnej kampanii, po prostu się rozmarzam, że kiedyś Polska była i że kiedyś Polacy chcieli być Polakami. I to jest moje główne skojarzenie, że oni tu się zjechali i podjęli tę decyzję wspólną, ale każdy indywidualnie, z tych panów małopolskich, wielkopolskich już wtedy, z ziemi łęczyckiej, sieradzkiej i innych, że oni tutaj chcieli być u siebie na swoim, to znaczy chcieli mieć swojego monarchę, a nie zapisać się do jakiegoś cesarstwa. Woleli być u siebie, a nie w cudzej domenie rządzonej gdzieś z daleka, za górami, za lasami przez królów obcych i dalekich cesarzy. No i to jest przykład dla nas i to jest ta próba, której nasze pokolenie właśnie podlega. Czy my chcemy być Polakami? Wprawdzie dzisiaj Stolica Apostolska, choć nie w Awinionie, to już nie w takiej formie dziejowej i próżno tam oczekiwać wielkich zachęt, chociaż episkopat katolicki w formie również, powiedzmy, wiele pozostawiającej do życzenia. Rozglądamy się ciągle za dziedzicami arcybiskupa Janisława, biskupa Gerwarda. Wyobraźcie sobie, co to byli za dzielni ludzie stąd, gdzieś tam, konno, zbrojno, za rzeki, za góry, za lasy, z takimi misjami dyplomatycznymi, bez samolotu, bez, bez iPhone'a, a potrafili wiązać koniec z końcem, potrafili dodać dwa do dwóch i nawet więcej wychodziło. Więc rozglądamy się za ich następcami. Może jeszcze Pan Bóg zrządzi, może się to ziści, ale decyzja należy do nas. Tak jak wtedy biskupi mogli, owszem, pomóc, usłużyć, mogli skomunikować, mogli wiele, ale nie mogli tej decyzji podjąć. Te decyzje musieli podjąć sami Polacy. Polska szlachta, rycerstwem wtedy zwana, czyli po prostu świadomy naród polityczny, panowie i pankowie i półpankowie musieli podjąć decyzję, że chcą być Polakami, a nie dajmy na to poddanymi czeskiego króla czy niemieckiego cesarza.
Zaczęło się już? Nie. Jeszcze nie. Ale lada chwila. Pojechali dalej. Na razie do nas nie zajeżdżają. Szanowni Państwo, z tym przesłaniem do Was przyjeżdżam i tę otuchę czerpię z Sulejowa, że Polacy zechcą być Polakami. Że Polacy oczywiście na nowe, inne, być może wcześniej niewidziane, niesłyszane sposoby, że Polacy zamanifestują wolę suwerennego bytowania narodowego w niepodległym państwie. Tego się spodziewam po nas, po naszym pokoleniu, po was, szanowni państwo, tutaj zgromadzonych. Tego się spodziewam, że przejawicie tę wolę. Nie wiem jeszcze jak, przy jakiej okazji. Może jeszcze nie tej jesieni, może następnej. Ale ta wola polityczna jest niezbędna. Ważne, żebyśmy rozstali się z takim złudzeniem, że Polska spada z nieba, że Polskę ktoś nam ofiaruje, przyśle w teczce. Jakiś prezydent Wilson dopisze nas do jakiejś listy swoich priorytetów, że w jakiejś Jałcie czy Poczdamie ktoś nam będzie dobrze życzył. Rozstańmy się ze złudzeniami, a wróćmy do najlepszych tradycji państwowych. Ja wspominając ten początek czternastego wieku, ten akt sulejowski, to się nazywało suplika sulejowska na tym zjeździe w Sulejowie, przyjęta przez zgromadzonych przez aklamację suplika do papieża. Otóż ja to wspominam nie po to, żeby państwa zapraszać do antykwariatu, żeby projektować Polskę na kształt jakiejś grupy rekonstrukcji historycznej, żeby wmawiać sobie, że Polskę można zbudować li tylko na sentymentach. Nie, miejmy te sentymenty, ale myślmy realnie, myślmy realnie i zatem szukajmy okazji i nie przegapiajmy okazji, by przejawiać suwerenną wolę polityczną istnienia w niepodległym państwie. Jako naród, a nie szara masa eurokołchoźników. Jako naród z tysiącletnią tradycją państwową, która tu właśnie w Sulejowie w roku tysiąc trzysta osiemnastym została w tak piękny sposób podniesiona i tu nadany jej został nowy bieg. Bardzo dziękuję za liczne zgromadzenie. Pogoda nam się wyprostowała, bo były zapowiedziane jakieś tam przelotne opady, ale tu na razie tylko bańki widzę mydlane. Mam nadzieję, że te bańki nie będą prognostykiem Przyszłości naszych politycznych działań, że to nie będzie jak te bańki z mydła. Dmuchańce nie powinny być też interpretowane jako, jako zamiar robienia kogoś w balona. Nie. My tak naprawdę, my posłowie Konfederacja Korony Polskiej w Sejmie, koło przewodniczący pan poseł Włodzimierz Skalik i ja na wysuniętej placówce jako jednoosobowa samodzielna grupa operacyjna w parlamencie eurokołchozowym. Może tu jeszcze do Państwa wrócę do mojej pracy dorywczej poselskiej, ale to będzie też od Was zależało. Bardzo, bardzo dziękuję organizatorom.